5:45. Jestem już u Weroniki, Weronika sprząta. A ty chcesz dostać swój prezent? Chcę. Proszę. Czekaj. Aby opowiedzieć naszą historię, nie starczyłoby książek. No dobra, może przesadzam, ale jest długa, zakręcona i pewnie nigdy jej nie poznacie, w sensie naszej historii. Ale coś, co chciałam powiedzieć, to, że cholernie ciężko robi się prezenty komuś, kogo kocha się tak bardzo, że chciałoby mu się podarować cały świat. To niesamowite, jak ciężko nam czasem utrzymać relacje z osobami w naszym życiu, które tak naprawdę na co dzień są na wyciągnięcie ręki. Czasami miesiącami umawiasz się z koleżanką na kawę i nie możecie się zgadać. A jeszcze innym razem najbliższa ci osoba nie może dla ciebie znaleźć czasu w tygodniu, ani jednej chwili. I właśnie poznając Weronikę uświadomiłam sobie, że to nie jest wina ani zapracowania, ani braku czasu, tylko ludzi. Bo co z tego, że dzieli nas kilkaset kilometrów, a na co dzień każda z nas ma swoje zajęcia, swoje problemy i tak naprawdę kiedy poznałyśmy się te prawie 4 lata temu, każda z nas miała już tak naprawdę gdzieś tam po części ułożone życie. A jednak znalazło się miejsce dla nowej osoby. Bo na przyjaciela zawsze jest czas. I gdy ten prosi o spotkanie, nigdy mu się nie odmawia. I zawsze stawiamy siebie na pierwszym miejscu. I rozmawiamy. Uwierzcie mi, naprawdę rozmawiamy bez przerwy przez internet, na żywo. Nigdy buzia nam się nie zamyka, a nasze palce nigdy nie odchodzą od klawiatury. Rozmawiamy dosłownie cały czas i dosłownie o wszystkim. Także proszę, właśnie zdradziłam wam sekret naszej przyjaźni. I nie wyobrażam sobie mojego życia bez Weroniki i kocham spędzać każdą sekundę z nią. Wspólne koncerty, eventy, podróże, czy nawet, wiecie, cały dzień przeleżony razem w piżamach w łóżku. Wera, z tobą wszystko jest super. Więc pozwól, że jedyne, co jeszcze teraz ci będę życzyć, bo przecież już wszystkie życzenia złożyłam ci i to nieraz, to więcej naszych wspólnych chwil. Chciałam, aby z okazji twoich urodzin zostało coś więcej niż tylko prezent materialny, ale taki oczywiście też dostałaś, bo nie byłabym sobą, gdybym ci czegoś nie kupiła, ale stwierdziłam, że nic nie zostanie z tobą dłużej niż wspomnienia, bo je się ma przecież do końca życia. Dlatego z okazji Weroniki 18 urodzin postanowiłam, że zorganizuję jej imprezę.
Bądź gotowa o 17:30. Dress code shine bitch. Co ty wymyśliłaś?
Wybrałam sukienkę, którą miała też na mojej 18. Ja mam spódniczkę z Bershki, taką skórzaną i bluzkę, która, nie wiem, gdzieś przez neta ją zamawiałam, ale ma takie śmieszne rękawy i tu ma taki dekolt. I Weronika jest już w butach, a ja nie. Tak wyglądam jak jej małe dziecko.
Jak zwykle.
Tak. Zobaczenia w drodze. A, znajdź mi coś, żebym ci zawiązała oczy. Pożegnaj się ze światem. Pa, świecie.
Czy ja się chcę żegnać ze światem?
Widzisz coś?
Wszystko.
Widzisz coś?
Nie.
Jeszcze, uwaga, teraz będzie stopień. 1, 2, 3, 4. Chodź, chodź, chodź. Teraz tak, uwaga, bo będą stopnie. Drugi. Ja zaraz przyjdę, nie ruszaj się.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Żyje nam. Weronika!
Witam Was we wtorek. Dopiero co wróciłam do szkoły, zjadłam obiad i słuchajcie, byłam tak głodna, że nawet stwierdziłam, nie lecę po kamerę nagrać wam co jem na obiad, tylko lecę jeść, bo byłam tak głodna i zjadłam cały talerz makaronu z krewetkami, który uwielbiam. I nie wiem, czemu jestem jakoś tak zmęczona po szkole, że teraz idę sobie obejrzeć jeden, może ewentualnie dwa odcinki. I słuchajcie, tak jak wam <clears throat> kiedyś mówiłam, ja w ogóle nie jestem zbytnio serialowa, a tak naprawdę jedyny serial, który oglądam, uwielbiam i oglądałam chyba ze 4 razy to The 100, ale od 2 lat ciągle słyszałam mega pozytywne opinie na temat serialu Lucyfer i tak pewnego dnia po prostu zaczęłam oglądać i się wkręciłam i słuchajcie, jestem w połowie drugiego sezonu. Dobra, jest godzina 17, <laughs> ja chyba w końcu mogę zacząć moje popołudnie. Powiem wam, że nie wiem, czemu byłam taka zmęczona, chyba musiałam jeszcze trochę odespać po weekendzie, ale obejrzałam chyba ze 3 odcinki Lucyfera. Trochę się też zdrzemnęłam. I się obudziłam, ogarnęłam dla was nowy film, tam wiecie, zrobiłam miniaturkę, opis i wam go opublikowałam, także jeżeli nie widzieliście tego filmu, poprzedniego filmu, to zachęcam was do obejrzenia. Abstrahując od tych rzeczy szkolnych, do ogarnięcia mam jeszcze do zrobienia parę maili, do rozpakowania jakiejś paczki, no ogólnie mega dużo rzeczy, ale Zaraz wam też opowiem, o co chodziło z tą niespodzianką Weroniki, ale wiecie co, pójdę sobie coś przekąsić, bo zawsze jak się budzę właśnie tak w środku dnia, dajcie znać. Ale ogólnie pamiętam, że w drugiej liceum tak nie miałam, ale całą pierwszą liceum praktycznie też tak miałam. I trzecią gimnazjum też, że po szkole codziennie spałam. Może nie codziennie, ale było to dość często. A teraz, kiedy jestem w klasie maturalnej, nie ma dnia, żebym po szkole nie spała i zawsze jak się budzę, to wiecie, mam takie, który mamy rok? <laughs> Jak ja się w ogóle nazywam i w jakiej epoce ja żyję. I chwila minie, zanim w ogóle zobaczę, która godzina. Czasami mi się wydaje, że się budzę następnego dnia, a dodatkowo zawsze jestem głodna, więc idziemy do kuchni to zmienić. Która godzina? Pora na lunch! Nie, żartuję. <laughs> Pora na szejka. Zazwyczaj właśnie jak się budzę przed odrobieniem lekcji, a po mojej popołudniowej drzemce, to jakoś nie chce mi się tak, wiecie, nic żuć, gryźć, tylko sobie robię jakieś takie szejki, koktajle, takie rzeczy. A, zapomniałam, że jeszcze dzisiaj nie wzięłam mojej tabletki. Zaraz pewnie będą pytania, co tu ja za tabletki biorę i co tu za ja specyfiki ukrywam przed wami. To są, słuchajcie, takie tabletki, które się nazywają Aqua Splash. Tak się one prezentują. Ostatnio właśnie jak robiłam sobie jakieś uzupełniające zamówienie z Natural Mojo, to tak mi, bo one właśnie są produkowane też przez Natural Mojo, to właśnie tak mi jakoś wpadły w rączkę i wiecie, to są takie zwykłe kapsułki, wyglądają jak, nie wiem, jakieś probiotyki czy coś takiego i tak sobie zaczęłam dziennie łykać i one uzupełniają jakby nawilżenie w waszym organizmie, co jest według mnie super. Jak się teraz się zrobiło tak mroźno, bo mam wrażenie, że od kiedy się zrobiło zimno, to przestałam w ogóle pić wodę i się czuję taka odwodniona, więc to gdzieś tam mnie wspomaga i no naprawdę jest fajne. A skoro mowa już o moim uzupełnieniu zapasów, to przy okazji pokażę wam właśnie, co sobie zamówiłam. Nie, moja kolekcja szejków normalnie tutaj nie stoi, teraz wyciągnęłam, mam na nie specjalne miejsce o tam w spiżarni. To jest to, co zamówiłam ostatnio, czyli caramel mango i jeszcze ten Glam Project. Teraz jak jest chłodniej, to szczerze mówiąc to Glam Project piję rzadziej, bo zaczęłam właśnie brać te tabletki Aqua Splash, ale wiecie, szejki u mnie są cały rok, także te dwa mi się kończą, a to są moje trzy nowe smaczki. Zamówiłam coś takiego bardziej słodkiego, czyli cookie, chocolate i vanilla i po <laughs> osypionym opakowaniu możecie nawet zobaczyć, którego używam najbardziej. Bo ostatnio właśnie ogólnie jakoś mi najbardziej podpasował ten cookie, ale jakbym ze wszystkich miała wybrać jeden smak, to powiem wam, że nie wiem. Chyba też ten cookie, chociaż ostatnio też je mieszam. Także dzisiaj też sobie zrobię tego cookiego. No i ogólnie słuchajcie, ja też jakiś, szczerze mówiąc, najczęściej piję chyba jak chodzę na siłownię, czy przed, czy po. Wydaje mi się, że jakoś ta moja siłownia jest bardziej taka efektywna, od kiedy sobie piję te szejki. W sumie się nie dziwię, no bo wiecie, w końcu no to jest jednak białko, czyli budulec mięśni. I on ma właśnie też za zadanie utrzymanie waszej wagi właśnie tak, no po prostu działa dobrze na waszą sylwetkę, jeżeli sobie pijecie taki jeden shake dziennie, jeżeli dwa, to dzięki temu chudniecie, więc no, dla mnie mega opcja na siłowni właśnie taki jeden shake dziennie. Co prawda dzisiaj na siłkę nie idę, bo spałam <laughs> i się nie wyrobię, ale... Dobra, więc teraz po tej pięknej prezentacji muszę znowu te wszystkie szejki pochować i przy okazji mam dla was kod rabatowy. Proszę bardzo.
Oto jest kod dla Was, który działa przez 72 godziny od opublikowania tego filmu i macie rabacik. Tu trzeba rozpakować walizkę, oczywiście jest w połowie rozpakowana. To jest moja słynna kosmetyczka z filmu, co mam w mojej torebce do szkoły. Tam są jeszcze ubrania, ale to wszystko jest do prania, więc to dosłownie sekunda, jak to wyniosę. Prawie rozpakowana kosmetyczka, mój szyk, którego przyniosłam przed chwilą i zeszyt, który sobie przygotowałam, żeby wziąć rano do szkoły i go nie wzięłam. Ale jest od polskiego, więc w sumie uzupełnię sobie notatki później. Tu zdecydowanie trzeba posprzątać, bo nawet nie wiem, co tutaj leży. No i tutaj biurko też muszę ogarnąć, żeby potem mi się tutaj dobrze uczyło. Tu mam jeszcze paczuszkę, która do mnie przyszła od Maniewskiego z kosmetykami do włosów, ale to wam pokażę zaraz na Insta Story. I tu są też jakieś paczki. Także zanim się zabiorę za pracę przy komputerze i za rzeczy do szkoły, to najpierw chcę to właśnie wszystko posprzątać i tak dalej, bo właśnie ja nie umiem się skupić ani na pracy, ani na szkole, kiedy mam wokół siebie taki syf, więc pora to zmienić. Wiecie, takie sprzątanie, którego się nie chce robić, odkłada się z dnia na dzień, a tak naprawdę trwało to 15 minut i słuchajcie, wiecie co znalazłam? Coś, czego szukałam wczoraj, robiąc moje zadanie z matmy. Nie wiem, czy wiecie, jeżeli oglądaliście moje back to school, to pewnie wiecie, że ja się do matury przygotowuję i ogólnie w szkole się uczę w systemie segregatorowym z przedmiotów rozszerzonych, czyli nie mam zeszytu do matmy, nie mam zeszytu do chemii, tylko mam takie segregatory, piszę sobie na kartkach i tutaj te kartki wsadzam, nagrywałam o tym film, także możecie sobie obejrzeć, zostawiłam tu linka na górze i po prostu ja noszę kartki ze sobą do szkoły puste i jakby noszę z jednego działu i na przykład ostatnio mieliśmy na matematyce, nie wiem, funkcję wykładniczą i noszę przez cały ten dział wszystkie jakby poprzednie kartki z funkcji wykładniczej i dopiero po sprawdzeniu z funkcji wykładniczej te kartki odkładam do segregatora. I ostatnio właśnie nie włożyłam tych kartek do segregatora, a wczoraj potrzebowałam coś zerknąć, bo teraz robimy funkcję logarytmiczną i tam też wchodzi wykładnicze i wiecie, potrzebowałam coś sprawdzić. No i otwieram ten mój segregator, może wam pokażę. Otwieram sobie na dziale numer 9 funkcja wykładnicza i logarytmy. Proszę bardzo, dział numer 9, a tutaj nie ma nic i się zastanawiam, kurde, co się stało z tymi kartkami? A już zaraz jest sprawdzian z właśnie funkcji logarytmicznej, więc te kartki wszystkie z wykładniczej już powinny tu być, a nie mam ich nigdzie. Sprawdziłam pod biurkiem, sprawdziłam w szafce w szkole, tutaj w mojej torebce, jednej, drugiej w plecaku i nigdzie ich nie miałam. No a ja słuchajcie, tutaj przy moim biurku jestem zazwyczaj na poziomie wzroku takim, no bo tu zazwyczaj siedzę przy biurku, no i odwracam się, szukam tych kartek tu na półce i tak dalej. No i teraz przy sprzątaniu, kiedy jakby tutaj się krzątałam wokół biurka, wiecie, na stojąco, że widziałam więcej, zauważyłam, że położyłam je tutaj na jednej z półek i tutaj one cały czas leżały, więc się strasznie przestraszyłam wczoraj, ale cieszę się, że je znalazłam, bo naprawdę będą przydatne. <laughs> No, także sprzątajcie, bo naprawdę można znaleźć wiele przydatnych rzeczy, na przykład cały dział z matematyki. Tak. Także słuchajcie, chciałabym wam bardzo serdecznie podziękować za oglądanie dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że on się wam spodobał i dajcie znać, czy chcecie, abym wróciła do regularnych. A ja dziękuję wam za oglądanie i słyszymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Buziaki. Pa!